Leszno rozwijało się bardzo szybko. Dużą zasługą tego było jego położenie przy szlaku handlowym ze Śląska. Już w tysiąc pięćset czterdziestym siódmym roku uzyskało prawa miejskie, a wraz z nim pojawiły się brukowane ulice, wodociągi i nowy ratusz. Powstały drukarnie i nowatorskie gimnazja. Jedną z takich szkół było Gimnazjum Braci Czeskich, do którego uczęszczał Stanisław Leszczyński. Stanisław Leszczyński został, hmm, dowiesz się kim, kiedy znajdziesz jego nakrycie głowy, a przy okazji piątą literę hasła na Zatorzaku. Wokół wioski miasto rośnie i wnet ratusz nowy staje. Sklepy, tkalnie, wodociągi, drukarz dzieciom książki daje. A dzieciarnia wiedzę chłonie, zatem i szkoły powstały. Do słynnego dziś gimnazjum Staś Leszczyński chodził mały. Pilnie uczył się chłopina, by zabłysnąć w wielkim świecie. No i dopiął swego celu. Kim się stał? To chyba wiecie.